Muzeum Bitwy pod Grunwaldem w Stębarku po raz drugi gościło uczestników szkół podstawowych, którzy postanowili zmierzyć się ze średniowieczem. Zadanie nie było łatwe, bo zakres materiału obejmował wojny polsko-krzyżackie w okresie od 1308 do 1525 roku. Druga Grunwaldzka Olimpiada Juniorów Między Orłem a Krzyżem była przede wszystkim promocją historii Polski.
Zdajemy sobie sprawę, że ciężko jest do tego dojść do tego najmłodszego pokolenia. Wymyślamy różne formy, między innymi olimpiadę historyczną albo żywe lekcje historii, żeby nakłonić dzieci do nauki przez zabawę, ale przez rywalizację też.
Do rywalizacji zgłosiło się ponad 50 uczniów z 22 szkół z Warmii i Mazur, a także z Pomorza.
Chcemy rozpropagować nasz region, naszą historię, zachęcić uczniów do zainteresowania się przeszłością regionu, do zainteresowania się historią, do rozwijania umiejętności szkolnych, bo muszą nie tylko czytać, muszą posłuchać, muszą zwrócić uwagę na pewne aspekty związane z tym zagadnieniem. Mówiąc krótko, rozwijają siebie w sposób no, chyba najbardziej efektywny.
Każdą szkołę reprezentowało troje uczniów wyłonionych w szkolnych eliminacjach. Rywalizacja była podzielona na dwa etapy. W pierwszym uczestnicy rozwiązywali test z zakresu historii wojen polsko-krzyżackich w latach 1308-1525. Uczestnicy nie ukrywali, że poziom był wysoki.
Były i podstawowe pytania, podchwytliwe były pytania i ciężkie pytania.
Był bardzo trudny i też tak był bardzo szczegółowy, że różne takie miejsca i to, jak to było ogólnie sformułowane i tak musiało być bardzo głęboko zagłębione, ktoś musiał być bardzo zagłębiony w tej historii, żeby to wiedzieć po prostu.
Z kolei drugi etap związany był z obrazem Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem. Tu uczniowie wysłuchali krótkiego wykładu, obejrzeli kopię dzieła autorstwa Ireneusza Rolewskiego, która znajduje się w muzeum, a następnie musieli wykonać zadanie odnoszące się do przedstawionej na obrazie sceny bitewnej.
Konkurs jest też wspaniałym, że tak powiem, wspaniałą formą promocji, ale przede wszystkim bardzo optymistycznie patrzę na to, jak duża ilość młodzieży się zgłosiła do tego konkursu, a to świadczy o tym, że młodzież nasza tutaj z regionu, z całego właściwie województwa warmińsko-mazurskiego kultywuje, mówię, te nasze tradycje poprzez to, że przede wszystkim chcą się uczyć na temat średniowiecza.
Pierwsze miejsce zajęła Dorota Kańska ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Morągu. Drugie zdobył Kacper Obidziński ze Szkoły Podstawowej w Pasymiu. Na trzecim Laura Bartnicka ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Morągu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.